Cześć, ja nazywam się Oskar.
Ja nazywam się Alek.
Ty oglądasz kanał Podolski Drum Studio.
To jest odcinek z serii 60 BPM.
60 BPM, czyli edukacja, motywacja, granie na bębnach, dzielenie się pasją, wiedzą. Zapraszamy!
Jeżeli oglądasz po raz pierwszy ten kanał, to w tym miejscu uczymy, pokazujemy, jak zacząć swoją przygodę z grą na perkusji od podstaw.
Jeżeli niektóre zagadnienia będą Ci się wydawały zbyt skomplikowane, to polecamy wrócić do pierwszych odcinków, żeby być na bieżąco.
A tymczasem, co tam dzisiaj?
Dzisiaj słuchajcie, wytłumaczymy sobie, tak, troszeczkę bardziej skomplikowane, a jednocześnie nie aż tak.
Trochę bardziej skomplikowane niż...
Dzisiaj powiemy sobie o dwóch rzeczach. O tym, czym jest paradidel potrójny, jak on w ogóle wygląda i powiemy sobie o trzydziestodwójkach. Tych takich trzydziestodwójkach, co to niektórzy twierdzą, że jak ktoś gra trzydziestodwójki, no to znaczy, że już strasznie szybko potrafi grać. A niektórzy lubią w perkusji prędkość, to jest tak jak z samochodami trochę, nie? Że niektórzy lubią, wyścig jest nieustanny, jak ktoś szybko gra, to po prostu już jest podjarka, nie?
No, wyścig jest nieustanny, myślę, w ten. Obalamy dzisiaj mity?
No.
32?
Może najpierw mity, potem flaszkę.
Albo pokażemy... <laughs> Albo pokażemy po prostu 32 z innej strony.
Tak więc paradidel potrójny, jak już wiemy, jak wygląda paradidel pojedynczy, jak wygląda paradidel podwójny, no to z poprzednich odcinków właśnie, no to paradidel potrójny to jest po prostu jakby, tak jak dzieciom tłumaczę, nie?
Z poprzednich odcinków.
Tak jak jest właśnie paradidel, że paradidel, czyli didle to są dwójki, a pa i ra to są jedynki. To pojedyncze wygląda paradidel, paradidel, podwójny był para, paradidel, para, paradidel, czyli mamy jakby dwie pary naszych para, nie?
Dwie pary para. No, jeżeli <laughs> jest to dla was skomplikowane.
Pary dwie są para, są dwie pary para w paradidlu. Dobra, podwójnym, natomiast potrójnym mamy trzy razy para. Para, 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 didel.
Okej.
Uwaga, prezentuję. Para, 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 didel. Żeby nie mylić z czymś takim. Para, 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 didel. <laughs> Nie? No, tak więc paradidel potrójny jest super wygodny, ponieważ on mieści się w naszym takim bezpiecznym metrum, na przykład jak 4/4.
Potrójny?
Potrójny, tak. On się mieści, tak więc z podwójnym było troszeczkę takich zawiłości, że tak, przechodziła fraza przez raz po prostu.
Tak, bo on się nam przesuwał na kolejne...
A tutaj jest tak, że ten potrójny paradidel i w ósemkach, i w szesnastkach, i w trzydziestodwójkach jakby zawsze się zgadza, nie? Tak więc on jest o tyle właśnie wygodny, że No nie ma szans, po prostu jak zagrasz tego paradidla potrójnego powiedzmy raz, jakby przez jeden takt, no to i tak czy tak się zgodzi, nie?
Czy łatwiej jest go grać niż podwójnego?
Tak, znaczy grać, no wszystkiego trzeba się nauczyć grać, ale jakby w przełożeniu na praktykę, w takim kontekście muzycznym, no to jest jakby łatwiejsze.
Super.
No, już jakby od razu powiem Ci w ogóle, może pokażę dlaczego, nie?
Ciekawostkę.
Zobacz, jak sobie gramy sobie na przykład jakiś taki prosty beat. A, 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 potrójne para, diddle, para, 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 diddle, para, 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 crash, a, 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 p, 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 pa, p, p, para, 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 diddle, para, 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 diddle, crash, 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 pa, a, a, kumasz, kumasz, k, e, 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 nie.
Grasz, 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 grasz. Człowiek perkusja.
No dobra, w każdym razie słyszałeś, nie, że to już jest po prostu...
Ja słyszałem cały zestaw.
O, w ogóle chciałem powiedzieć, że fajnie, że możemy się znowu tutaj z wami widzieć.
Właśnie, właśnie, bo takie trochę
Wiosna w ogóle jest i też jest, wiesz, lepiej w obrazku i tak jakoś tak, nie wiem, cieplej jest w ogóle.
powoli jest, no. No bo zawsze tak po przerwie takiej, jak tak się chwilkę złapię oddechu, zdystansuję do tego, to zawsze jest tak jakby trochę krok do przodu, nie?
No.
Także wyszło nam to na dobre na pewno, ale nie próżnowaliśmy w tym okresie.
Tak, dokładnie. Niby jeden do tyłu. Tak, jeden krok do tyłu i potem taki skok fajny do przodu, nie?
No.
No.
I to jest dobre. Czasami po prostu dobrze jest sobie zrobić przerwę, jeżeli już tam się tak nakumuluje za dużo bo jak właśnie już zmierzasz, dochodzisz do tego momentu tak propos w ogóle ćwiczenia, nie?
Tak, tak.
Na garach, że już dochodzi, że masz taką ścianę i faktycznie nie potrafisz, ćwiczysz, ćwiczysz, ale jakoś czasami dobrze jest zrobić właśnie taką malutką przerwę, żeby sobie zająć się chwilę czymś innym i zresetować głowę, nie?
No. Tak. Oczywiście, ja nawet teraz miałem tak, że jak wyjechałem z rodziną, wiesz, na niecałe 3 dni gdzieś po prostu zmieniliśmy otoczenie, tam wiesz, basen i tak dalej, inne miasto i jakby miałem pada ze sobą, tak wiesz, chwilę pograłem, ale nawet w ogóle nie myślałem o bębnach, nic, w ogóle nie miałem kontaktu, w ogóle, no to już mi nie dało, że jak potem siadąc na zestaw, to poczułem taką świeżość po prostu, że niektóre te rzeczy takie, wiesz, dziwactwa, które tam wymyślałem i cały czas mi w duszy grały, to się tak wyczyściły i tak się, wiesz, to wykrystalizowało, że praktycznie czułem jakiś taki rozwój, nie? Ten oddech i taki po prostu jeszcze większy fan z grania tych rzeczy, które są po prostu z samego grania, nie?
Czyli mimo, że nie ćwiczyłeś i nie grałeś, to nie był to czas stracony.
Nie, bo no to też jest ważne, nie? Coś tak jak jest regeneracja po prostu w sporcie, tak więc regeneracja dla głowy musi być.
No. Musi być.
Dobra, ale wracając do tematu, zagramy sobie tego paradidla potrójnego ósemeczkami. Zagramy sobie go, on grając go ósemkami będzie trwał dwa takty po prostu, nie?
Mhm.
I zagramy sobie te dwa takty dwa razy, czyli zagramy cztery takty i tak dalej, prosta matma.
Mhm.
To będzie wszystko tutaj w ogóle na dole podpisane. I no i standard. Ja myślę, że jakie tempo? Bo ja myślę, że 60 BPM będzie ok, nie?
No dobra, niech będzie.
Raz i dwa i trzy i cztery i pa, ra, pa, ra, pa, ra, di. Ekstra! Gratulujemy. To jest ten paradidel potrójny i no i jakby całość, czyli zagranie go na prawą stronę i na lewą ósemkami w 4/4 obejmuje dwa takty.
Potrójnie.
Jak zresztą widzieliście.
Lub zagraliście.
Tak więc słuchajcie, właśnie nawet przenoszenie właśnie tej wiodącej ręki na różne instrumenty, to już tworzy fajną w ogóle bryłę, nie?
Mhm.
Znowu wracając do tego, że gramy sobie jakiś taki o, a, o, a, o, o, a, o, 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 a, o, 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 a, para, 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 didel, para, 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 didel, crash, crash, bel, bel, a, o, o, a, o, ta, ta, para, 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 didel, para, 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 didel, No. Tak więc to już wiesz, po dy, po dy, po dy, do, do, dy, do, dy, do, dy, do, dy, dy. Nawet w ten sposób, nie? Czy nawet ride w ogóle i werbel, nie? Cy, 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 ta, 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 No, super.
Mhm.
Sklejenie w ogóle też prawej, w ogóle we wszystkich paradiddlach sklejenie w ogóle nogi z wiodącą ręką prowadzącą też jest bardzo fajne, nie?
Mhm.
Oczywiście nie tylko na te nasze pa.
Mhm. Właśnie miałem zapytać, czy ona gra, wiesz, 1 do 1 po prostu to, co prawa ręka, czy gra bez didla po prostu.
Tak, tak. Tak, bez didla, nie? Czyli... O.
Mhm.
No, czyli ja też jakby nad wyraz tupię tą nogą, ale...
No to było, no jasne. Byłoby za dużo trochę tej stopy, nie? Jakby grała didla też.
Tak, tak, tak. No. <laughs>
Nie ma takiego. A już.
Teraz zagramy sobie tego paradidla potrójnego szesnastkami. I no i tutaj i to już zajmie jeden takt w tej sytuacji i zagramy sobie dwa razy ten takt.
Mhm.
Ok? Dobra. Też 60 BPM. Raz i dwa i S, T, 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 A, T, E, T. Drugi takt. Ok.
Jakby tak łatwiej w ogóle, nie?
Prosta sprawa, nie? No, jakby tak łatwiej, no.
Nie szybciej, ale tak jakby.
No, już troszeczkę nośniej, nie? No to.
No.
No i to jeszcze, wiesz, nie robiliśmy akcentów w ogóle, nie?
Mhm.
Tak więc nie wyodrębnialiśmy tych.
Tylko było...
Mhm.
Tak więc to ma, wiesz, inny charakter, nie?
No to już większa zabawa, nie? Z akcentami, bo to przynajmniej dla mnie to było takie już, no, jest dalej, nie?
Tak.
Tak już trochę tak level wyżej, nie? Że wymaga większego skupienia. Łatwiej się pomylić po prostu, jak zaczynasz myśleć o tym, że masz to akcentować, żeby tą dynamikę zachować w miarę taką, wiesz, równą, nie?
Mhm. Mhm. No, dokładnie. Dokładnie, no bo to już jest, wiesz, więcej jedynek, nagle gdzieś tam wchodzi dwójka, trrt, i już od razu od drugiej ręki. No, jest to generalnie wyzwanie. Dobra, teraz tak, nim w ogóle zagramy go, oczywiście pewnie na to czekacie.
Akcenty.
Nim go zagramy w 32, to może sobie najpierw powiedzmy, albo spróbujmy obalić jakieś takie mity w ogóle o tych 32. Co możesz powiedzieć o 32? Jak w ogóle ci się podobają?
To jak dla mnie mogą być.
<laughs>
Na pewno są gęste. No i w szybszych tempach są no, wymagające, no to na pewno, nie?
Wymagające. A powiedz, a można na przykład zagrać powoli 32?
No, można zagrać powoli.
Można zagrać powoli 32, nie? Tak więc to nie jest też tak, że jak wiesz, że ktoś zrobi na przykład to już są 32 na przykład. To mogą być szesnastki, nie? Przecież tego paradidla jak graliśmy teraz szesnastkami, to też mógłby być oceniony jako 32, nie? Wszystko zależy od tego właśnie, jak się to w tajmie.
Czyli jak sobie sklasyfikujesz po prostu wartości na metronomie, jakimi po prostu ustawisz i liczysz, tak możesz grać dane wartości, które będą raz brzmiały rzadziej, a za drugim razem bardzo gęsto, nie?
Tak. Tak. Mhm. Tak, dokładnie. No i teraz na przykład
Więc to po prostu chodzi o to, że jak ktoś mówi, że coś tam gra już 32, to wcale nie musi oznaczać, że nie wiadomo jak wymiata, nie?
no, tak na chłopski rozum to wcale tak nie jest. Właśnie. I no na przykład wszystko zależy przede wszystkim od tego, ile jest po prostu uderzeń na klik jakby. Czyli, no nie wiem, jakbyś na przykład, wiesz, miał na przykład uderzać tak, wpada, nie?
Mhm.
Pograj tak w takim tempie. I przyjmując, że to, co gra Alek, to są ósemki. Nie? Czyli mamy raz i dwa i raz i dwa i. I na każde uderzenie jego, gdybyśmy grali 32, to przypadają 4 uderzenia. Czyli ja już gram 32. Mógłbym grać szesnastki, ósemki równo z nim i 32.
Dziękuję. Tak więc grałem trzydziestodwójki powoli, nie? No i tyle jakby jeśli chodzi o trzydziestodwójki i o ten taki mit właśnie, że trzydziestodwójki to już muszą być bardzo szybko. Wcale tak nie jest szybko, to jest szybko, a trzydziestodwójki to są <laughs> trzydziestodwójki. Są jeszcze 64, no to wtedy mamy 8 uderzeń jakby na ósemkę. I tyle. Tak więc dopiero jakbyśmy sobie przyspieszyli. A na przykład pograj teraz tak, żebyś grał jedno uderzenie. O, w takim tempie.
Mhm. Ale jako ósemkę?
No właśnie, to będzie ćwierćnuta. 2 i 3 i 4. I mamy na raz i 2 i 3 i 4 i. I to były trzydziestodwójki. Tak więc tyle jeśli chodzi o trzydziestodwójki. Wiadomo, że w późniejszych lekcjach będziemy pokazywali coś takiego jak na przykład miksować trzydziestodwójki z szesnastkami, bo to jest w ogóle też super jazda, nie?
Mhm.
Jak się zaczyna właśnie już troszeczkę miksować te wszystkie rzeczy i zaczynają wychodzić już jakieś takie figury, podziały, które można rozkładać. Nie? Niekoniecznie właśnie muszą być ciąg po prostu tych samych wartości i tyle, tylko my na razie robimy sobie to tak wszystko powolutku.
Na razie tak badamy temat, a potem się zaczną dynamiczne zmiany uderzeń, nie?
Tak, tak. No, zmiana uderzeń w ogóle.
Miksując właśnie gęstości jakby tych uderzeń, nie? Miksując właśnie szesnastki z trzydziestodwójkami i tak dalej, to jest właśnie fajne potem, bo to tak, to dopiero pokazuje, że na ile masz to opanowane i na ile masz to podstawy zrobione w tym, że masz to tak zakodowane, że wiesz od razu, że to po prostu nagle ręce muszą przyspieszyć albo zwolnić, ale o tyle, żeby to nie było dziwne, nie?
Dokładnie. No.
Żeby jednak się trzymało w metronomie, nie?
Tak. Tak.
Tempo potem lubi pływać, nie? W różne strony.
Lubi pływać, no dokładnie. Potem wiesz, jest to właśnie, że czasami też się z tym spotykałem, że jak pisałem na przykład uczniom ósemki na tablicy, to jak, no wiesz, jak piszesz, to nie piszesz tak idealnie, po prostu, że za każdym razem są takie same odstępy pomiędzy tymi nutami, to jak niektóre nutki były bliżej siebie, to uczniowie je przyspieszali. Że nie grali raz i dwa i, tylko robili raz i dwa i.
Mhm.
I jeszcze sklejali w ogóle, wiesz, że oni też śpiewali jakiś rytm, a nie byli metronomem, nie? To też na przykład zwróćcie na to uwagę, czy faktycznie macie to, że robicie raz i dwa i, czy robicie raz i dwa i trzy i cztery i. <laughs> Bo to też się na przykład często zdarza, nie? Żeby nie śpiewać po prostu równocześnie, czy też nie mówić tych uderzeń, które gracie, tylko coś takiego, nie? Zagrajmy sobie tego paradidla potrójnego trzydziestodwójkami, dobra? I w tempie 60 BPM jako ćwierćnuta, ok? Ready? Alright. Raz i dwa i trzy.
Dziękujemy. Super. Tak więc widzicie, nie? To już były na przykład trzydziestodwójki, w tym 60 BPM i był ten paradiddle potrójny zagrany i on po prostu w tej sytuacji był zagrany dwa razy w obrębie jednego taktu, bo to się po prostu jeszcze bardziej skompresowało, nie? Czyli czy tak, a my zagraliśmy dwa takty, nie?
Czyli były dwa takty.
Tak więc ósemki, grając go ósemkowo, to on trwa po prostu dwa takty, grając go szesnastkowo trwa jeden takt, a grając go trzydziestodwójkowo w 4/4 to zajmuje w zasadzie pół taktu, tak więc zagraliśmy go dwa razy, no i dwa takty, tak więc wychodzą 4. No jak zwykle taka prosta matematyka fajna, <laughs> którą lubimy. No, już było szybciej, tak więc to jest ten paradiddle potrójny.
Ale już było szybciej, nie?
Myślę, że jakby w innych postaciach na razie nie ma co go w ogóle grać i pokazywać właśnie, jeśli jesteś osobą, która dopiero poznaje te rzeczy, ponieważ do takich osób generalnie kierujemy na nasze filmy, to jest taka i tak masz co robić, tak więc to jest taka bardzo ważna baza.
I tak masz co robić.
Tak więc mamy już w zasadzie, wiemy co są jedynki, dwójki, wiemy jak wygląda paradiddle pojedynczy, jak wygląda podwójny. Teraz mamy potrójny. No, wszystkie te ćwiczenia są do pobrania oczywiście w PDF-ie, w linku poniżej. Zapraszam do kliknięcia
<laughs> Pobierz.
i cyk, do subskrypcji. No, dobra, myślę, że no, to jeszcze raz zapraszamy do...
Aha, tego kliknięcia cyk, dobra. Znaczy kliknięcia pobierz. Cyk.
Ja nie wiem, czy ja dobrze pokazuję, czy nie.
No tak.
Tu?
Tu.
Tu. Tu. Tu, ti, turum, tu. Dobra, lecimy z tablicą.
Tam, taram, tam. Czyli lekcja rytmu.
Tak.
Cyk, takie sztuczki też będą.
Na poprzednich spotkaniach przy tablicy omawialiśmy sobie szesnastki w metrum ćwierćnutowym, ale podążamy jakby za dzisiejszym tematem i trzydziestodwójki, dokładnie. Tak więc może na początek taki powrót do tego drzewka naszego. Jest cała nutka. Cała nutka jest podzielona na dwie półnutki. Każda półnutka ma dwie ćwierćnutki, prawda? Potem każda ćwierćnuta ma dwie ósemki, prawda? Dobra, ja tutaj to zmażę, żeby sobie zrobić więcej miejsca. Tam jest, jak jesteśmy przy tych ćwierćnutach i każda ćwierćnutka ma dwie ósemki.
To każda ósemeczka ma dwie szesnasteczki. Cyk, cyk. I idąc dokładnie tym tropem, to każda szesnastka ma dwie trzydziestodwójeczki. I teraz zobaczcie, że jest kuleczka, laseczka i trzy chorągieweczki. I to jest sama jedna, o, trzydziestodwójka, która ma trzy chorągieweczki.
Piękne basgroły.
Piękne basgroły, nie?
Już się gęsto robi, a tu są trzy daszki, w razie czego, jakbyście się zastanawiali.
Tak, trzy beleczki.
A tu są dwie beleczki. W 16.
A to są dwie beleczki, tak. Dlatego na przykład cztery trzydziestodwójki wyglądają w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery. Najczęściej są w ten sposób zapisywane i najczęściej się pojawiają, że mamy... To by były szesnastki, ale mamy to w ten sposób i to są wtedy trzydziestodwójki. I te trzydziestodwójki mieszczą się w obrębie... Te cztery trzydziestodwójki są równe jednej ósemce. Czyli raz lub i. Albo dwa i. W każdym razie, jakbyśmy chcieli zagrać sobie na przykład taki przykładzik, że mamy na przykład metrum 2 czwarte, 2 czwarte, 4 trzydziestodwójki, 8 trzydziestodwójek, 2 czwarte, gdzie wcześniej jak mieliśmy 2 czwarte, to zapisywaliśmy dwie ćwierćnuty i to już był generalnie pokorek zapchany takt. Tak tutaj w tej sytuacji mamy aż tyle nut. 16. 2 czwarte, nie? Czyli tutaj jest nasze raz, tutaj jest nasze i, tutaj jest nasze dwa, tutaj jest nasze i. I jakbyśmy chcieli sobie to zagrać na przemian jedynkami, czyli prawa, lewa, prawa, lewa, ale leworęcznie grają lewa, prawa, lewa, prawa, czy też jedną ręką wszystko. Zagramy sobie to w tempie 60 BPM, tyle że ten metronom będzie nam grał ósemki. Tak zróbmy, żeby to było jasno, przejrzyste, nie? Żeby też nie zrobić, że koniec. Raz i dwa i
Raz dwa
i i. Zagraliśmy to raz. Tak więc widzieliście, ile uderzeń już się robi bardzo gęsto, nie? A zagrajmy to dwa razy.
Dobra.
Raz i
dwa
i
raz i dwa i raz i dwa
i.
Super. Tak więc zagraliśmy właśnie trzydziestodwójki i wcale nie było to szybko, ale właśnie świadomie je wygraliśmy. I oczywiście można to wszystko grać dwójkami, jedynkami. I teraz tak, żebyśmy też poznali siostry tych trzydziestodwójek, czyli pauzy.
Mhm.
Nie?
No to jest
Tak, tak samo tak jak jest przy pauzach ósemkowych, pewnie wcześniej o tym też mówiliśmy.
również bardzo istotne, nie?
Pauza ósemkowa to jest taka gałązka i takie winogronko. Pauza szesnastkowa to jest właśnie, to są dwa winogronka.
Mówiliśmy.
No i pauza trzydziestodwójkowa to są trzy winogronka, nie? I tyle w zasadzie. Tak więc już nie będziemy jakby tego robić teraz, ale pomyślcie sobie, że na przykład można byłoby zrobić coś takiego, że zmazać na przykład te uderzenia i w ich miejsce postawić właśnie trzy winogronka na gałązce i zrobić pauzę, nie?
Pauzy. Już robi się ciekawe.
I już mamy po prostu ta, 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 już jakiś podział. I już macie jakieś tam ćwiczenie oparte na trzydziestodwójkach, prawda? Czyli w metrum ósemkowym, gdybyśmy sobie chcieli na przykład to zagrać, to mamy dwie ósme. Tak biorę teraz po prostu najprostsze takie rzeczy, bo generalnie chodzi o to, żeby zrozumieć te trzydziestodwójki.
Mhm.
I na przykład w metrum ósemkowym, co nam mówi metrum ósemkowe, że mamy dwie ósemki w takcie muszą być. Czyli skoro na jedną ósemkę przypadają 4 trzydziestodwójki, to tutaj możemy mieć maks 8 trzydziestodwójek. Czyli jak ja bym na przykład zapisał coś takiego, to czy to się zgadza?
Mhm.
To się zgadza. Gdybym na przykład zrobił tutaj 3 ósme i zrobił tak. Zgadza się?
Zgadza się.
Zgadza się. Równie dobrze można byłoby zrobić na przykład coś takiego, że mamy 4 trzydziestodwójki i pauzę ćwierćnutową. I czy to się zgadza?
Zgadza się.
Zgadza się. Widzicie? No jest naprawdę bardzo dużo możliwości.
No, opcji jest chyba, nie wiem, nieskończenie wiele, bo można tak to dowolnie miksować.
Dokładnie. Ale zobaczcie, na przykład taka ciekawostka, że czasami w jakichś takich programach, jak sobie ściągacie jakieś takie tabulatury, czy po prostu gdzieś jest zapisane, to czasami robi się tak, że te wszystkie rzeczy bierze się pod jedną belkę, na przykład wspólną.
Mhm.
O, że po prostu ta ósemka nie jest odseparowana, tylko ona jest połączona z tym wszystkim. I to warto wiedzieć, że jakby ilość właśnie dodatkowych belek definiuje właśnie wartość tej nuty.
No tak, no bo tak to by się trochę się to zaczyna zlewać jakby, prawda?
No, dokładnie.
Ale powiem Ci, że nie spotkałem się z takim zapisem jakoś, przynajmniej nie zwróciłem uwagi na taki zapis, no.
Tak? No to no, nie, ja często w jakichś takich werblówkach gdzieś to było właśnie, nie?
Aha.
Że nawet jak były 4 ósme i były właśnie szesnastki, ósemka, szesnastki i 4 trzydziestodwójki w tej sytuacji. O, że mamy tak, cyk, cyk, o,
Mhm.
nie? To i wtedy właśnie pisząc jeszcze tu mamy nasze raz, tu dwa, tutaj trzy, tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, nie?
Mhm.
Zróbmy może tak, żeby sobie to zagrać po prostu. Analogicznie tak jak poprzedni przykład, czyli 60 BPM jest naszą ósemką.
Mhm.
Dobra, to zagrajmy pierwsze na przykład dwa razy, ok?
Dobra.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Super. I to samo z drugim. Też dwa razy.
Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Trzy, cztery. Raz,
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
dwa, cztery.
Świetnie. Udało mi się zdążyć już, żeby zgasić metronom. No tak więc to macie takie właśnie zagadnienia z tymi 32. Proste. Mam nadzieję, że jeśli chodzi o taką podstawową wiedzę o tych 32, to troszeczkę to rozjaśniliśmy, czy też w ogóle jakby pierwszy raz macie z tym do czynienia i jest to dla Was nowe, tak więc tym bardziej nam miło.
Mam nadzieję, że jest to dla Was zrozumiałe i czytelne. Ewentualnie jak byłoby zbyt niezrozumiałe, to wracajcie do poprzednich odcinków, bo być może czegoś Wam jeszcze będzie brakowało, jakiejś takiej właśnie informacji tej podstawowej, gdzie wtedy rozkładamy to na czynniki pierwsze. Właściwie to cały czas jest rozłożone na czynniki pierwsze, no ale jakby ilość tych różnych składowych dochodzi, cały czas się to rozrasta, więc dla kogoś, kto by wskoczył teraz, no to będzie czarna magia, prawda?
Tak, tak. No dokładnie, dlatego to fajnie jest sobie otworzyć jakieś takie okienko z dalszych jakby etapów, ale chcąc właśnie to wszystko zrozumieć, to trzeba właśnie zacząć od początku, nie? Żeby zobaczyć te wszystkie poprzednie przykłady.
I sobie utrwalać na bieżąco jednak cały czas te podstawy, ten początek, wracać do tego często, szczególnie na początku właśnie, żeby to się dobrze osadziło i żebyście te podstawy mieli przerobione dobrze, bo to właśnie potem będzie bardzo potrzebne przy jakby jeszcze większej ilości materiału.
Tak,
Gdzieś tam w pewnym momencie te podstawy muszą być solidne, ten fundament musi być solidny.
oczywiście. Tak więc to wszystko na dzisiaj. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę, że dotrwaliście.
W razie pytań to przypominamy, że śmiało pytajcie, piszcie. Rozwikłamy wasze wątpliwości, mamy nadzieję, jeżeli się jakieś będą pojawiać.
No.
No i oczywiście zapraszamy do polajkowania, do subskrypcji.
Tak, do komentarzy i standard. Wszystko wypisane w ogóle w opisie poniżej, tak więc do zobaczyska.
No i do roboty.
Trzymajcie się. Yo.